Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest unboxing. No, tak jak już wcześniej zapowiadałem, właśnie przed chwilą otrzymałem paczkę i teraz to sobie otworzymy jedną ręką. Wybaczcie, jeśli jakość będzie jakaś kiepska, ale okej. Otwieramy z muve.pl pudełeczko. A jak to się otwiera? Jedna chwila. Jak to wygląda w środku? A, tu jest jeszcze. Okej, tu jeszcze trzeba przeciąć. Tak trochę bez przygotowania, ponieważ zaskoczył mnie kurier. Bardziej spodziewałem się go jutro. Ale okej. Okej. I tak to wygląda. Co to jest? Cenega. A, chwila, nie pokazywałem tutaj na tym. Na obiektywie Cenega. Aha, dobra, to jest ten, jakby faktura, czy coś. Nie, nie faktura, tylko jest. Tomb Raider, Karolina Gorczyca. Ja teraz... Kurde, nie pokazuję przed obiektywem. Okej, ja sobie teraz pójdę do pokoju i to wezmę się za instalację. Dalsze otworzenie paczki. Znaczy nie paczki, tylko pudełka już. Dobra, witajcie już tutaj z powrotem. Jakoś tu trzeba ustawić, żeby, kurde, to otworzyć. Chociaż nie, jest, pójdzie, tak. Okej, przytrzymałem sobie nogą. I poszło, i otwieramy. Powoli, powoli jakoś pójdzie, chwila. Zaraz weźmiemy się za instalację. Ja wiem, że zaraz jakoś będzie kiepska, ale zaraz na komputerze instalacja będzie dobra. Czyli możliwe, że już jutro będzie pierwszy odcinek. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, ile mam miejsca na dysku. Okej, nawet mamy czeską wersję językową, widzę. No wybacz pani Karolino Gorczyco, ale muszę zerwać naklejkę z tobą, która ciężko się zrywa. W roli Lary Croft Karolina Gorczyca, pięknie. I otwieram pudełeczko. Co się znajduje w środku? W środku znajduje się oczywiście płyta. Gra jest na jednej płycie. Chyba zbyt wiele nie zajmuje. Gdzieś tu piszę, ile zajmuje, ile wolnego miejsca na dysku trzeba. Nie widzę. A nie, tu są wymagania. Tak, 10 giga miejsca na dysku trzeba. Gra zajmuje 10 giga. Okej, tu już mam płytę, zaraz ją sobie wsadzimy do komputera. Ale co my tu mamy? A, tu jest kod. No i tak kodu nikt sobie nie wykorzysta, ponieważ ja i tak zaraz zainstaluję tą grę, dopiero po instalacji wrzucę. A nie, jest druga płyta, patrzcie, jest druga płyta. Okej, to zaraz sobie je posegreguję.
Okej. Kolejny kod? Steam. Aha, czaję. Ten jest do kampanii G gracza, to tak, też tym biorę udział, fajne nagrody są czasem. Sobie zarejestruję potem. I okej. Tu mamy książeczkę, oczywiście kodzik i okej. To by było na tyle za... A nie, jeszcze. Która jest płyta pierwsza? Nie wiem. Piszę gdzieś? A tak, to jest płyta pierwsza, to jest... Nie, kurde, nie piszę. Widzę, że będę musiał zgadywać. Dobra, widzimy się już na komputerze zaraz. Okej, jesteśmy na komputerze. I w tym momencie sobie wrzucę pierwszą płytę. Kurde, tylko nie wiem, która jest pierwsza właśnie. Do dupy, że nie piszę. To jest numer... Nie, nie piszę w ogóle, która jest pierwsza. Ale okej. Sobie przy okazji włączymy gdzieś tutaj zaraz Steama. Steam, Steam. Steam, jest i Steam. Okej. Oczywiście on się będzie teraz w tym momencie aktualizował. Ja chyba 10 giga na komputerze wolnych nie mam, ale zaraz sobie zwolnimy, co to za problem. Muszę sobie dokupić dysk. O, jakaś nowa widzę, nowy system aktualizacji Steama, dawno nie uruchamiałem go ogólnie. Ale tak, to jest chyba płyta pierwsza. Ja jeszcze się popatrzę na te płyty, bo naprawdę nie wiem, która jest pierwsza, która druga. Ale nie wiem, z pudełka prezentuje się ładnie, wam powiem. NG C P L. Tak, trzy wersje językowe, czeski, angielski, czeski, polski. Okej. Oto my się w tym momencie może weźmiemy za zarejestrowanie na kampanii gracza. Jak się tu pisze? Jaka strona to jest? Kurde, nie wiem. Wejdziemy na muve.pl. Na muve.pl jest ładnie to wszystko pokazane. Nie chcę tego zbyt długiego robić, ponieważ wiem, że to mało kto obejrzy. Bo ja chcę wszystko zarejestrować, zanim wrzucę ten filmik do internetu. Co jest? Czyżbym miał jakiś problem z internetem? Nie, tu mi się ładnie pobiera. Czyżby muve.pl nie działało? Sprawdzimy Google. Czy Google działa? Jak nie działa Google, to widzimy się za chwilę, jak naprawię internet.
Nie no, Steam się aktualizuje bardzo ładnie. Znaczy nie jest taką prędkością, jaka by mnie zadowalała, ale okej. A, kampania cenega.pl. Gdzie tu się dodaje kartę? Tu się dodaje kartę kampania.cenega.pl. Ja już wchodziłem na tą stronę, mam to nowe konto. Nie wiem, robię pauzę, widzimy się wkrótce. A nie, Google się załadowało. Słuchaj, strona Muve coś nie działa. Widzimy się, jak będzie działać. Okej, strona Muve niby działa, się załadowała powoli, ale się załadowała. Przechodzimy do kampanii. Jak powoli sobie zobaczę, ile punktów za to się dostaje. Bo jak sprawdzałem przed premierą, to jeszcze nie było podanych, ile punktów się dostaje. Ja obecnie mam 0 punktów. Ciekawe, ciekawe, czy dostanę jak od razu, no dzień po premierze jest praktycznie. Od razu dzień po premierze za... Okej, wybaczcie to nagłe cięcie, ale ten kebab mi przyszedł. No i ten. No i już ten strona ładnie działa, no i rejestrujemy grę. Ile punktów dostaniemy, zaraz zobaczymy. No czekamy, czekamy. Trochę powoli coś działa ta strona, może dlatego, że jeszcze... A nie, Steam się zaktualizował. Rejestracja przebiegła pomyślnie. Mamy 280 punktów dostaliśmy za tą grę. Zaraz sobie zobaczymy, co możemy za 200... Nie, za 280 punktów dostać. Nie, sekunda. Katalog nagród. To chyba będzie to. Tak. To jest to. Soundtrack z Prince of Persia. Tomb Raider zdjęcie. <laughs> Zdjęcie, samo zdjęcie. Za 500 punktów. No niezbyt mnie to ciekawi. Dobra, ja sobie to przejrzę, a widzimy się, jak już się zaloguję na Steama i w ogóle, że sobie muszę iść po herbatkę. Zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, na razie nic ciekawego tutaj nie widzę. Więc może ja trochę się wstrzymam z wydawaniem tych punktów, uzbieram ich trochę więcej. No dobra, ja sobie zdaję sprawę z tego, że ten unboxing jest trochę... Ups, tutaj Ultimate Team. Że ten unboxing jest trochę nieogarnięty, no ale... Zaskoczył mnie kurier, zaskoczył mnie po prostu. No i to... Dobra, widzimy się, jak ja się zaloguję na Steama i wezmę za instalację. Okej, jestem zalogowany na Steamie już. No i bierzemy się za instalację gry. Płyta właśnie się ładuje. No czekamy, czekamy. Zaraz będzie trzeba pewnie podać kod Tomb, zainstaluj Tomb Raider. I czekamy. No oczywiście kod produktu. Widzimy się, jak ja go wpiszę. Słyszymy się właściwie. Okej, kod jest wpisany i przechodzimy dalej.
Czekamy po prostu sobie. No nie miałem się jak do tego przygotować, spodziewałem się kuriera jutro, no ale niestety zaskoczył mnie troszeczkę. Ja się napiję herbatki, zanim to się załaduje. Okej. Twój kod został pomyślnie aktywowany, produkt ten jest trwale powiązany z twoim kontem, więc już nikt mi kodu nie ukradnie. Wydrukuj rachunek z transakcji, aby nie zapomnieć danych swojego konta. No tak, mam mało miejsca na dysku, ale powinno tutaj starczy akurat na instalację Tomb Raider i po instalacji sobie opróżnię dysk, bo mi zostanie z 1 giga, sobie muszę kupić jakiś dysk tak w ogóle. No zgadzam się, jeszcze się nie wyświetliły warunki umowy, ale zgadzam się. Nie, w menu start nie chcę, na pulpicie po prostu skrót. No i jutro, raczej jutro możecie się spodziewać pierwszego odcinka z Tomb Raider, ponieważ akurat FIFA wrzucam przeważnie tak kariera menadżera, zawodnika i bramkarza, no i tak na zmianę, a teraz właśnie dzisiaj wrzucam karierę bramkarza, no i jutro pojawi się Tomb Raider. Dobra, niech to się przygotuje do instalacji, ja po prostu zrobię teraz cięcie. Okej, w tym momencie gra zaczęła się instalować. Pisze, że została 1 godzina, ale to zaraz się zmniejszy na pewno. No i tak, dziękuję wam, jeśli wytrwacie do końca w ogóle, bo nieogarnięty bardzo unboxing, na pewno na YouTube znajdziecie lepsze, ale tak po prostu chcę taką serię zrobić od początku do końca, od przyjścia kuriera do usunięcia gry. Tak, bo ja przeważnie jak już przejdę grę i zrobię w niej wszystko, co chcę, po prostu ją usuwam. No i dobra, to już się instaluje powoli, powoli. No myślę, że za jakieś 20 minut się usłyszymy. Albo 15, zależy, zobaczymy. Wow, gra się zainstalowała dość szybko, nawet nie wiedziałem kiedy. Dość z lekkim opóźnieniem się zorientowałem, że to już jest zainstalowane. Ale okej, cieszy mnie to. Co jest? 5%. Przed chwilą tego nie było. Zaraz sobie wszystko sprawdzę. I widzimy się za chwilę. Nie wiem zupełnie, co się stało, nie prosiło mnie o drugą płytę, instalacja się niby zakończyła, ale jest 470 mega, więc wrzuciłem drugą płytę, zaraz zobaczymy, co się stanie. Uruchomię setup exe. Exe? Exe się mówi. Exe raczej. O, teraz już się dzieje jakoś. Daj, niech będzie English. Play Tomb Raider. Zobaczymy, działa? Wow. Gotowa do uruchomienia za około... I czas rośnie.
Rozpoczyna się pobieranie. W tym momencie przyspiesza i zwalnia. Bardzo, bardzo powoli idzie. Czemu to się pobiera, a nie instaluje z płyty? No zaraz wszystko ogarnę. Dobra, zupełnie nie wiem, co się dzieje. Po prostu instaluję grę i spróbujemy jeszcze raz. Trochę przedłużam, ale dobra. Mam nadzieję, że 10 minut za bardzo nie przekroczę. Chociaż 15. Zobaczymy. No właśnie, instalacja gry trwa dosłownie kilka sekund, więc coś było nie tak po prostu. Zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądać. I widzimy się za chwilę. Słyszymy się za chwilę. Ciągle zapominam powiedzieć, że się słyszymy, bo się nie widzimy. Więc do usłyszenia za chwilę. O, zaczyna się instalacja, zobaczymy, jak to pójdzie. A do usłyszenia za chwilę. Okej, już przekroczyło poprzedni rozmiar gry, no i mam nadzieję, że tym razem dojdzie do końca. No i usłyszymy się za chwilę. A ja w tym momencie sobie poczekam na rozwój sytuacji, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powoli, powoli, ale idzie. Bardzo powoli, mam nadzieję, że do wieczora uda mi się skończyć tą instalację i wrzucić film. Dużo on zajmował nie będzie, więc powinien pojawić się dosyć szybko. O, do 20 powinien być ten film. No i jeszcze w międzyczasie gdzieś tam kariera bramkarza się pojawi. Nie wiem, co będzie pierwsze, dlatego mówię teraz, że kariera bramkarza się pojawi. Zależy, chociaż ten film pewnie mało osób obejrzy. Ale tak, żeby był po prostu. Tak, no już mówiłem wcześniej o tym, że od początku do końca. Dobra, idzie do dupy po prostu. Nie wiem, czy to się pobiera, czy instaluje z płyty, bo jest do dupy. Da, do usłyszenia za chwilę. 10 minut nagrania już minęło. Okej, trochę ruszyło, a w tym momencie nie wiem, po prostu nie wiem, czy mi się nagrało to nagranie, jak otwierałem pudełko, ponieważ nigdzie go teraz nie mogę znaleźć. Zginęło mi po prostu, nie mogę go przenieść na komputer. Jeszcze trochę poszukam, zobaczę, może mi się uda, jak nie, to pojawi się sama instalacja, albo się ten film nie pojawi w ogóle, zobaczymy. A, ruszyło trochę szybciej, do zobaczenia, do usłyszenia za chwilę. Okej, mam nadzieję, że tym razem gra się zainstalowała poprawnie, zaraz to sprawdzimy. Tak jakby brakowało jeszcze drugiej płyty, właśnie ją wsadziłem, nie wiem, czy mnie o nią mnie prosi po prostu. Zobaczymy, czy coś to da teraz. English, no. Ale uninstall, reinstall, play. Co nic chyba w tym momencie nie da. Zobaczymy, ja już sobie pobiorę tą końcówkę. Zobaczymy się, jak skończę. Dobra. Nie mogę, nie chce mi się bawić w uruchamianie płyty, ja po prostu pobiorę to, co brakuje, to jest jakieś 3 giga. Nie, 3-2 giga, coś takiego, to mi się pobierze dosyć szybko w miarę. I więc okej, ja na razie zakończę z nagrywania, a ten filmik wrzucę najprawdopodobniej jutro, zależy, bo w tym momencie mam jeszcze wrzucanie filmu kariery zawodnika.
No i też no właśnie, no i też to pobieranie, więc może być lekkie opóźnienie, zobaczymy, jak to wyjdzie. No właśnie, czyli nagrywam dzisiaj jest środa, czyli wrzucę to najprawdopodobniej jutro albo dziś późnym wieczorem, zobaczymy. Więc jeszcze się dogram końcówkę jutro. Zależy, jak się pobierze, dogram końcówkę do tego, jak się pobierze i od razu po dograniu końcówki to wrzucę. Okej, ja nie będę już teraz dokańczał tej instalacji, po prostu tam brakuje niezbyt wiele. No i ten. To było na tyle. Przepraszam was, jeśli dotrwaliście do końca, no to przepraszam was za to wszystko nieogarnięte materiał w ogóle, ale nie wiem, czy to wrzucę właśnie, bo jeśli nie zdobędę nagrania z unboxingu, to tego nie wrzucę niestety. A jak mi się uda zdobyć nagranie z otwierania pudełka, to wrzucę. Zobaczymy. Przepraszam was jeszcze raz. Do zobaczenia w grze, jak ja sobie dokończę instalację. Pozdrawiam, cześć.